Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, pozwólcie ukochać się Bogu. Nowenna do Matki Bożej Nieustającej Pomocy. O Matko Nieustającej Pomocy, z największą ufnością przychodzę dzisiaj do Ciebie, aby błagać o Twoją pomoc. Nie liczę na moje zasługi ani na moje dobre uczynki, ale tylko na nieskończone zasługi Pana Jezusa i na Twoją niezrównaną miłość macierzyńską. Tyś patrzyła, o Matko, na rany Odkupiciela i na krew Jego wylaną na krzyżu dla naszego zbawienia. Tenże Syn Twój, umierając, dał nam Ciebie za matkę. Czyż więc nie będziesz dla nas, jak głosi Twój słodki tytuł, nieustającą wspomożycielką? Ciebie więc, o Matko nieustającej pomocy, przez bolesną mękę i śmierć Twojego boskiego Syna, przez niewypowiedziane cierpienia Twego serca, współodkupicielko, błagam najgoręcej, byś wyprosiła mi u Syna Twego tę łaskę, której tak bardzo pragnę i potrzebuję. Przedstaw tutaj Matce Bożej Twoje prośby. Ty wiesz, o Matko przebłogosławiona, jak bardzo Jezus, Odkupiciel nasz, pragnie udzielić nam wszelkich owoców odkupienia. Ty wiesz, że skarby te zostały złożone w Twoje ręce, aby się nam rozdzielała. Wyjednaj mi przeto, o najłaskawsza Matko, u serca Jezusowego tę łaskę, o której w ten nowennie pokornie proszę, a ja przez całą wieczność z radością będę wychwalać Twoje miłosierdzie. Amen. Wspólne błagania za chorych, abyś ich uzdrowiła. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Za strapionych, abyś ich pocieszyła. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Za płaczących, abyś im łzy otarła. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Za sieroty i opuszczonych, abyś im matką była. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Za biednych i potrzebujących, abyś ich wspomagała. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Za błądzących, abyś ich na drogę prawdy sprowadziła. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Zakuszonych, abyś ich z sideł szatańskich wybawiła. Błagamy Cię, Matko nieustającej pomocy. Za upadających, abyś ich w dobrym podtrzymała.
Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy, za grzeszników, abyś im żal i łaskę spowiedzi wyjednała. Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy, o wysłuchanie wszystkich próśb naszych. Błagamy Cię, Matko Nieustającej Pomocy. Wspólne podziękowania za uzdrowionych z choroby dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy. Za pocieszonych w strapieniu dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy. Za ocalonych z rozpaczy dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy. Za wyzwolonych z mocy grzechu dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy. Za wysłuchanych w błaganiu dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy. Za litość nam okazaną dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy. Za miłość Twą macierzyńską dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy. Za dobroć Twą niezrównaną dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy. Za wszystkie łaski nam i innym wyświadczone dziękujemy Ci, Matko Nieustającej Pomocy. Wspólne prośby. Maryjo, Matko Nieustającej Pomocy, która z taką czułością na nas spoglądasz, z dziecięcą ufnością spieszymy do Twych stóp z naszymi wspólnymi prośbami. Racz spojrzeć na nas łaskawie i wysłuchać naszych błagań. Przyjdź nam z pomocą w wielorakich potrzebach naszych. Wielka Matko Boża, pomagaj nam nieustannie. Matko nasza najlepsza, pomagaj nam nieustannie. Pośredniczko nasza uboga, pomagaj nam nieustannie. Szafarko łask wszelkich, pomagaj nam nieustannie. Matko świętej wytrwałości, pomagaj nam nieustannie. Tronie miłosierdzia Bożego, pomagaj nam nieustannie. Wszechmocy błagająca, pomagaj nam nieustannie. Poręko naszego zbawienia, pomagaj nam nieustannie. Pogromczyni mocy piekielnych, pomagaj nam nieustannie. Kotwico naszej nadziei, pomagaj nam nieustannie. Umocnienie słabych, pomagaj nam nieustannie. Ucieczko uciśnionych, pomagaj nam nieustannie. Żywicielko głodnych, pomagaj nam nieustannie. Opatrzności ubogich, pomagaj nam nieustannie. Cudowna lekarko w chorobach, pomagaj nam nieustannie. Ratunku ginących grzeszników, pomagaj nam nieustannie. Nadziejo zrozpaczonych, pomagaj nam nieustannie. Patronko Misji Świętych, pomagaj nam nieustannie. Wychowawczyni powołań kapłańskich, pomagaj nam nieustannie. Mistrzyni życia duchowego, pomagaj nam nieustannie. Strażniczko czystości, pomagaj nam nieustannie. Opiekunko rodzin, pomagaj nam nieustannie.
Czuła Matko sierot, pomagaj nam nieustannie. Zbawienie umierających, pomagaj nam nieustannie. Pani naszych losów, pomagaj nam nieustannie. Przewodniczko pewna do nieba, pomagaj nam nieustannie. Obrono nasza na sądzie, pomagaj nam nieustannie. Wybawicielko z czyśćca, pomagaj nam nieustannie. Tyś naszą ucieczką, o Pani, pomocą w ucisku i smutku. Módlmy się, Panie Jezu Chryste, Ty dałeś nam rodzicielkę swoją Maryję, której przesławny obraz czcią otaczamy za matkę, nieustannie pomagać nam gotową. Pozwól, prosimy, abyśmy ustawicznie jej macierzyńskiej pomocy wzywając, zasłużyli doznawać owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.